No dobra, sprawdzimy. Ciekawe, czy to ten monitor zakurwiony, tak? Curwę, curwę. Curwa, curwa. No, taki zakrzywiony. Ech. Nie wiemy, co tam jest. Nie patrz, nie testowaliśmy.
Nie wiemy, co tam jest.
Wiemy, że jest jakiś.
Coś tam jest w środku, ale nie wiadomo co.
O kurczę, złożony tak.
Włożony jest w to, myślisz?
A, jakich jest. Tu stłuczony widzę już jest.
Gdzie?
Tam.
Aha.
A, fuj.
A, no to tak długo czekałeś, no, żeby sprawdzić.
No.
No i jest.
No to nie my go stłukliśmy, no.
Wiem o tym, że nie my, ale
Niestety widzę, że jest stuknięty, bo jest odbarwiony.
puść to już.
No nie trzymam tego.
No to, ale trzymasz to, puść to na chwilę. Bo mi nie pomagasz w ten sposób. Jakiś jest tutaj.
No jest gigabajt, to ten. Ale widzę, że jest tu wylany jest.
No to nie wiem, co ktoś z nim zrobił, że on jest ten.
Tu jest pęknięty. O, tu.
No.
Odtąd poszło pęknięcie.
Ale tu wygląda, jakby było uderzone jeszcze.
Mhm.
Ale on jest ciężki. Jezusicki.
A panie, jeszcze nie sprawdzimy nawet, bo jest na zasilacz.
No zasila.
A czekaj, a może ma... O, dziewiętnaście woltów. Ty, to się bardzo dobrze składa, bo tu akurat jest gdzieś zasilacz, który ma dziewiętnaście woltów. O, tak jakby tutaj. Eee, on ma różne wolty, a ile aktualnie to nie wiem. No, dziewiętnaście woltów. No to się dobrze składa. Wytestujemy.
A to nie jest tak, że...
Ja go mogę podłączyć gdzieś tutaj, co nie?
No tam jest z tyłu za tobą to gniazdko.
Mhm.
A czy wtyczka, pytanie, jest pasująca?
Ugh.
Tak.
No.
Czy widzisz gdzieś tu włącznik?
Nie.
O, to jest włącznik.
A jest włącznik. O!
A, no.
No. Jest piernicznięty tutaj.
Czemu się nie zaświecił bardziej?
No to pewnie monitor. O!
A, teraz jest no signal.
No signal. Tak, widać, że jest tutaj niestety.
Uszkodzony. Ale tu też jest rozbity. Widzisz, tu go ktoś trafił i tam go ktoś trafił.
Mhm. No szkoda, fajny. Kolejny kurcza elektrozłom niestety.
No. Ciekawe, który to rocznik. Że go ktoś tak... Um...
Można teraz już go wyłączyć, skoro wiemy. Cyk. I
dwa tysiące dwudziesty to ma cztery lata tylko.
młodziutki. Młodziutki.
My mamy starsze rzeczy, które działają.
Mhm. No uszkodzenie mechaniczne, no ktoś coś rzucił, może upadło cokolwiek, no. Tak to by działał pewnie dalej. Nikt by go nie wymienił.
Może skoro jest taki młodziutki, to po prostu wystawimy go na sprzedaż w takim stanie, jak jest. Nie będziemy go rozbierać, może ktoś sobie weźmie z niego elektronikę do naprawienia.
No też ma to sens. Też ma to sens.
No.
No to spróbujemy. No.